Cześć kochani, Aga Sikorski, Sikorski Team. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj rozpocząć cykl filmów na temat robienia zakupów. Zakupów w Stanach Zjednoczonych i zakupów oczywiście na Florydzie. Byliśmy dzisiaj do mojego ulubionego sklepu, który się nazywa Whole Foods. Tak jak widzicie, jestem na parkingu. Muszę trochę uważać, bo jest ruch. E, dlaczego do Whole Foodsa? E, ja bardzo lubię ten sklep, pomimo że on jest dosyć drogi. Troszkę droższe są ceny, mi się wydaje, niż w innych sklepach. Czasami są promocje, więc też jest ok. Ale dlaczego ja go tak najbardziej lubię? Ponieważ tutaj jest najwięcej produktów organicznych, czyli zdrowszych, <laughs> takich, które dają nam witaminy. No i niestety one przez to są tańsze, są droższe, one są droższe, ale tutaj jest naprawdę duży wybór. W zasadzie prawie wszystko możecie kupić w tym sklepie organiczne. Zaraz do niego wejdziemy, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Paweł z Mają znaleźli taki fajny koszyk dla dzieci. Maja, pomachaj.
Pomachaj mamie.
Tu się zwraca koszyki. Parking jest bardzo duży. Największy oczywiście ruch jest w niedzielę. Tutaj obok są inne sklepy. Sklep meblowy, Barnes and Nobles obok. To jest taka bardzo duża księgarnia. No to wchodzimy. Whole Foods Market. Tutaj można sobie kupić roślinki przed. Oczywiście trzeba się zamaskować. Paweł zakłada maskę. Ciekawa jestem, czy mi pozwolą kręcić. Są orchidee bardzo ładne. Ładne. Tu są tańsze, mniejsze. A tu blueberry można sobie wsadzić. No to wchodzimy. Tak wygląda w środek. Tu jest taka mała kwiaciarnia. A tu są promocje najczęściej na samym początku.
Oni kosztują pięć i pół, trzy i pół dziesięć.
No to dobre są, to jest dobra cena. O, właśnie jest dobra cena na truskawki. Będziemy kupować truskawki organiczne za trzy pięćdziesiąt, za taki dosyć spory koszyczek, to jest dobra cena. Możemy wziąć. One są całkiem dobre. Teraz powiem Wam ciekawostkę. W Stanach bardzo drogi jest seler. Tu seler na przykład kosztuje, to i tak nie jest taka droga cena, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Pietruszka też jest dosyć droga, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj tak są dobre ceny, więc zaraz kupimy sobie. Są brokuły.
Organiczna marchewka. Dużo zieleniny, to jest, która jest cały rok tak naprawdę, którą można kupować w zimę też, ponieważ tutaj warzywa najczęściej są sprowadzane z Meksyku, no albo po prostu rosną cały rok. A, i zapomniałam Wam powiedzieć, ta cena to jest za pół kilo, bo to jest cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za, za funta, czyli za czterysta pięćdziesiąt gram czterysta siedemdziesiąt. Czyli tak naprawdę kilo kosztuje prawie dziesięć dolarów. Tutaj mamy na przykład banany zwykłe
Która banana?
i banany organiczne.
Którego banana? Zjesz banana teraz?
Banany są akurat bardzo tanie. Można kupić banany nawet za siedemdziesiąt albo pięćdziesiąt centów, oczywiście za funta. Pokażę Wam, co ja uwielbiam na Florydzie. Właśnie te owoce, te berry, które są. I one są dostępne cały rok. Kiwi. A tu są już zwykłe ceny. Widzicie, są troszkę, troszkę tańsze zwykłe owoce. Czy zwykłe. Nieorganiczne. Tu mamy e, pomarańcze i grejpfruty. Pomarańcze są dosyć drogie moim zdaniem na Florydzie. Tu są akurat w dobrej promocji, ale one są nieorganiczne. Bo czasami można kupić niestety pomarańcze w dosyć drogiej cenie. Te są nawet dosyć tanie, bym powiedziała. Właśnie chyba też sobie je kupimy. Byłam zaskoczona, bo nawet były czasem pomarańcze za trzy lub cztery dolary, więc dzisiaj jest całkiem dobra cena. Co mamy jeszcze? Tutaj mamy na przykład grzyby. Różne grzyby. Wegetarianie mogą sobie podjeść. I różne sałaty. Sałaty, tu mamy czosnek, pomidory, awokado, które bardzo lubię. Sałatki, kiełki, sosy. A tutaj mamy nasionka, które też będziemy kupować, bo będę piekła dzisiaj chleb zdrowy z ekologicznej, organicznej mąki. Tu są takie ziarenka, które można sobie nasypać. One są najczęściej organiczne. Jak są zielone, tak, to są organiczne. Można sobie wziąć kubełek czy taką torebkę i nasypać.
Są płatki owsiane. Tutaj pod spodem są różne owoce suszone i orzechy. Pyszne zresztą bardzo. Oczywiście peanut butter, czyli masło orzechowe. Mniam. Patrzę, co robi Paweł z Mają. Poszli w tamtą alejkę. Tutaj są jeszcze... A, pokażę Wam też. O, tutaj są słodkie ziemniaki, czyli bataty. Zobaczcie, są różne, różne rodzaje tych batatów. Bardzo dobre zresztą są, ja je lubię. Ziemniaki z Yukonu najczęściej. I co my tutaj mamy? A tu mamy różne rzeczy, które można kupić, które są zrobione. Soki. A, a tutaj są na przykład sałatki, które już można sobie po prostu tylko wrzucić, zjeść, dodać sosik. Moje ulubione guacamole. A tutaj sałatki owocowe. Tak naprawdę, jeżeli się ma pieniądze i nie chce się komuś przygotowywać różnych rzeczy, to można sobie przyjechać i kupić i zjeść. Maja je już banana oczywiście. Najlepsze banany są w sklepie.
To tylko do dwudziestu jeden do was, tylko otwieranie.
To są bardzo dobre ziemniaczki. Smakują jak młode ziemniaki w Polsce. Weźmiemy je, bo jest bardzo dobra cena. Jest też dobra cena na przykład na cebulę. Zwłaszcza na tą białą, taką delikatną. Śmieję się, że wyjechałam do Stanów, ale staramy się jeść takie rzeczy raczej, które jedliśmy w Polsce.